Hej, hej, mamy tutaj jakby sobotni filmik, ale jednak wleci w poniedziałek. Nastąpiły przesunięcia. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać. I wtedy trwała promocja na sześć skreśleń. Myślałam, że kupiłam dwadzieścia zakładów, ale powiem Wam, że jednak dziewiętnaście. I to był przypadek, bo wiecie, że prowadzę w Ekspres Losach te dziewiętnastki, ale tutaj przypadek, po prostu musiałam na blankiecie pominąć jeden zakład, więc mamy dziewiętnaście zamiast dwadzieścia, więc wkład czterdzieści siedem pięćdziesiąt, więc taki wkład. Mamy multi, multi właśnie, ale oczywiście tutaj na własne liczby jeszcze stawka podstawowa, jedno losowanie. Zapraszam Was, kochani, do oglądania. Zaczniemy od tego kuponu, gdzie właśnie jeszcze powinien być jeden zakład, no ale omyłkowo nie zaznaczyłam liczb i jest jak jest, ale może tak miało być. Co najmniej trzy liczby są nam potrzebne, żeby było cokolwiek. I jeszcze Wam powiem, że wzięłam bez plusa, a liczbą plus jest to ta liczba w kółku fioletowym dwadzieścia pięć. No to już patrzymy. Czwórka nie ma. Osiem nie ma. Dwanaście nie ma. Piętnaście nie ma. Trzydzieści trzy nie ma takiej liczby i czterdzieści sześć tylko jedna. Niestety to oczywiście za mało. Jeszcze Wam powiem, że oczywiście data losowania to był dziewiętnastego lipiec, a godzina dwudziesta druga, tak. I patrzymy kolejny zakład. szesnaście nie pojawiło się, siedemnaście było blisko. O właśnie, ale było, było blisko osiemnaście, ale jednak zakreśliłam osiemnaście, więc coś jest. dziewiętnaście już nie ma, pięćdziesiąt osiem nie ma i sześćdziesiąt trzy jest. O i tylko dwie liczby, szkoda, mało zabrakło. No to ostatni zakład na tym kuponie. Dwójki nie ma, dziewiętnastki nie ma, trzydzieści cztery nie ma, trzydzieści siedem też nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma i pięćdziesiąt siedem nie ma. Oj, tu żadnej liczby. Więc niestety na tym blankiecie nie ma tutaj żadnej wygranej. Czas na kolejny już kompletny ten kupon. I wszystkie tak powinny wyglądać, ale mówię, przeoczyłam. Dobrze, zaczynamy. Dziewiątka jest, no to fajnie. Dwunastka jest. A poczekajcie, ja Wam nie powiedziałam. O, widzicie? Pomyłkę mam. dwanaście było, bo mi się coś kojarzyło, że właśnie nie zaznaczyłam dwunastki, a teraz patrzę, dwunastka jest. Ale to i tak niestety tylko dwie liczby, no szkoda.
Tak, tak właśnie patrzę, coś ta dwunastka jeszcze coś mi świta. No, no to tak, dziewiątka i dwunastka, no już fajnie to wygląda. O i dwadzieścia pięć właśnie, bo liczba plus. O, mamy trzy. Czy będzie kompletna szóstka? Byłoby super, ale nie będzie, bo siedemdziesiąt siedem już lecą wysokie liczby, a siedemdziesiąt dwa jest najwyższą w tym losowaniu. Ale są trzy liczby, więc fajnie. No za trzy oczywiście trzy złote, a bez promocji dwa, więc mamy trzy złote, ale chociaż coś jest. Kolejny zakład, cztery nie ma, piątka nie, dwudziestka jest. O i dwadzieścia pięć też, no bo to jest liczba plus i ją się zapamięta. Jest trzydzieści osiem, mamy kolejne trafienie, a czterdzieści dwa, no już niestety nie, ale mamy trzy znowu. No to tutaj oby tak poszło do końca, to zobaczymy. piętnaście nie ma, dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma, czterdzieści sześć jest. pięćdziesiąt jeden niestety obok, no i właśnie pięćdziesiąt dwa to jest ten obok, który był, no ale dwie, szkoda. Już ta dobra passa koniec, ale patrzymy dalej. Ostatni zakład na tym kuponie, siódemka nie ma, ale dwunastka jest, pamiętam, pamiętam też dwadzieścia pięć, więc mamy dwie, dalej patrzę, trzydzieści cztery nie ma, trzydzieści siedem nie ma i pięćdziesiąt sześć nie ma. No to dwie liczby tylko, ale na tym kuponie mamy sześć złotych. Tu zabrakło właśnie jednej, no i tu też jednej. Ale chociaż dwa zakłady na tym są trafione. Tu by się przydała dobra pamięć do liczb, bo ja tu obok mam telefon i patrzę na, na te liczby wylosowane i jak któreś zapamiętam, no to łatwiej mi to wtedy idzie, ale okej, tyle to spojrzymy. Zaczynamy kolejny kupon. dwadzieścia cztery nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma, trzydzieści, u, żadnych trzydziestek, a nie, jest. Ale nie ma trzydzieści, nie ma trzydzieści jeden, trzydzieści trzy też nie. I sześćdziesiąt sześć, dopiero ostatnia liczba się pojawiła, ale to za mało. Kolejny zakład, trzy nie ma, osiem nie ma, dwadzieścia jest, trzydzieści cztery nie ma, trzydzieści pięć też nie ma, a trzydziestka szóstka też się nie pojawiła, więc nie ma niestety. Kolejny zakład, piątka nie ma, czternaście nie ma, dwadzieścia siedem nie ma, trzydzieści cztery nie ma, czterdzieści siedem nie ma i pięćdziesiąt trzy, no niestety nie ma ani jednej liczby.
Ostatni zakład na tym kuponie. trzy nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, dwadzieścia siedem też nie, czterdzieści trzy, oj, już chyba będzie kiepsko, sześćdziesiąt sześć jest, no ale o, osiemdziesiątki na pewno nie ma. Tutaj niestety wszystko na pusto, ale jeszcze mamy, jeszcze mamy kilka zakładów, więc patrzymy. Piątka nie ma, dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia siedem też nie ma, czterdzieści cztery jest, pięćdziesiąt dziewięć niestety nie ma i siedemdziesiąt trzy nie ma, tylko jedna liczba. Kolejny zakład, dwójka nie, trójki nie ma, dziesiątki nie ma, dwadzieścia cztery też nie, trzydzieści pięć nie ma i czterdzieści dwa nie ma. Żadnej liczby. Szkoda, że tutaj właśnie nie płacą za to, że nie trafi się żadnej. Płacą dopiero w tych na większych, większej ilości skreśleń. Cwaniaki, nie? Patrzymy, kolejny zakład. O, szóstka jest, więc zaczynamy dobrze. Siódemki już nie ma, ale jest dwunastka. Fajnie. O, i trzynastka, no tak, obok siebie. Trzy już mamy, trzymajmy kciuki za więcej. piętnaście nie ma i pięćdziesiąt, no niestety, ale i tak coś jest. A dokładnie oczywiście trzy złote. Ostatni zakład na tym kuponie. Dwójki nie ma, piętnaście nie ma, dwadzieścia dziewięć też nie, czterdzieści jeden nie ma, pięćdziesiąt osiem nie ma i siedemdziesiąt dwa dopiero ostatnia liczba, ale przynajmniej tu coś jest. Ale łącznie jeszcze za dużo nie mamy. A został ostatni kupon, czyli ostatnie cztery zakłady. Już patrzymy. Szóstkę pamiętam, ale jeszcze zobaczę. Tak, szóstka jest. szesnaście nie ma, trzydzieści cztery nie ma, czterdzieści osiem nie ma, sześćdziesiąt pięć nie ma i siedemdziesiąt sześć nie ma. Tylko jedna liczba. Mhm. Kolejny zakład. trzy nie ma, dwanaście jest. Dwudziestka szóstka nie ma, pięćdziesiątka nie pojawiła się, ale za to jest pięćdziesiąt dwa, a pięćdziesiąt pięć niestety już nie, dwie liczby. No to kolejny zakład, przedostatni już. Piątka nie ma, dwadzieścia pięć owszem jest, dwadzieścia osiem nie ma, trzydzieści jeden nie ma, sześćdziesiąt jeden nie ma i sześćdziesiąt sześć jest. Było blisko, tylko dwie liczby były, a jakby jeszcze jedna, no to wiadomo. Ostatni zakład, siedem nie ma, czternaście nie ma, czterdzieści dziewięć jest, tak? To jest dziewiątka, tak. czterdzieści dziewięć, siedemdziesiąt trzy, o już na pewno nic nie będzie. siedemdziesiąt pięć też nie, no i oczywiście siedemdziesiąt osiem też nie. No to ten kupon kiepsko, cały y, kiepski.
No i tak, przechodzimy, kochani, do podsumowania. No a podsumowanie takie nie za ciekawe znowu, coś multi multi ostatnio, yy, no nie farci się w nim. Jak widzimy tutaj trzy kupony w ogóle bez niczego, czyli ile mamy? osiem, jedenaście zakładów jest przegranych, tak? A wygrane są tylko trzy zakłady na dziewiętnaście, no to malutko. A kwoty to udało się uzyskać mm, dziewięć złotych chyba, tak? Jakoś tak. dziewięć złotych, więc za dużo to nie jest. Yy, wkład był jaki był, więc odliczmy sobie tą wygraną. To minus trzydzieści osiem pięćdziesiąt, więc yy, no niestety nie za ciekawie znowu, ale co tam. Wiadomo jak to jest. Jakbyśmy się mieli tutaj dołować tym, że nie poszło, no to myślę, że już za pierwszym razem wszyscy by się poddali. A to też chodzi chyba o to, żeby próbować, ale to też może się kiedyś uda. Trzymajcie za to kciuki, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapki, będzie mi miło. A jeżeli są osoby, które nie subsk- nie subskrybują kanału, mogą właśnie teraz zasubskrybować i czekać na kolejne odcinki, a już kolejne jutro, więc zapraszam.